Ojciec Pio mówi, że są takie trzy stopnie opętania złym duchem, który już do niego wszedł do spowiedzi. Pierwszy stopień opętania to jest odebrać komuś delikatność sumienia. I my sobie tę delikatność wyrabiamy, jak co miesiąc idziemy do spowiedzi, do kościoła chodzimy, to tą delikatność sobie tak, jak spocimy się, prysznic weźmiesz i znów jesteś świeży. Zmienisz, zmienisz tam pościel czy, czy bieliznę i znów jesteś pachnący. To jest nasza droga, to jest ważne. Ale jeżeli ktoś tego nie czyni, następuje drugi stopień opętania. To jest obojętność religijna. On nie jest przeciwko Bogu, ale jego to ani ziębi, ani parzy, był, nie był. Tych ludzi jest coraz więcej. A trzeci stopień, jak tej obojętności nikt go nie, za niego się nie modli, nie pości, nie błaga Boga, następuje takie zniewolenie. Albo fizyczne, a wreszcie duchowe, czyli diabeł przez niego rządzi. Już go rzeczy Boże denerwują.